Jadę do pana, pan zadzwonił, Grande Punto. Coś się uszkodziło z wydechem. Gdzieś tam się podwinął wydech. Tłumik wisi, rura wisi, pan spanikowany. Trzeba pojechać to jakoś ogarnąć. No na takie akcje to mam ze sobą na wszelki wypadek zawsze albo elektryczną, akumulatorową szlifierkę kątową, albo e, lisicę na noże do metalu. No akurat lisicę zostawiłem w garażu, w warsztacie, także w razie czego mam e, tą akumulatorówkę Makity, jakby gdzieś trzeba było, jakby nie szło załadować auta, no bo są różne przypadki. Wydech pod włos się potrafi spaść na, na jezdnię i potem gdzieś się podwinie, wykrzywi, nie idzie z auta załadować na lawetę swobodnie. No i trzeba czasami gdzieś coś przyciąć, uciąć. Także takie przypadki też się zdarzają. Jedziemy, zobaczymy.
No tutaj, jak widać na miejscu, okazało się, że puściła opaska łącząca dwa elementy wydechu. W tym miejscu, w którym zaznaczyłem, to po prostu <clears throat> opadło to na ziemię. No i niestety pan kontynuował jazdę. Gdzieś o coś wystającego tym wydechem zahaczył i ten wydech niestety zdążył się podwinąć. Jakiegoś wielkiego problemu w załadunku nie było, ale dobrze jest być ubezpieczonym właśnie na taką, na taką ewentualność, że gdzieś ten wydech po prostu tak się wygnie, że będzie ciężko załadować ten samochód, nie będzie chciał przejść przez próg załadunkowy na lawecie, bo tak też bywało wiele razy, ale na to jestem przygotowany, mam lisicę, mam akumulatorówkę, także w razie czego dałbym radę. Gdyby ktoś miał jeszcze wątpliwości, czy ten wydech dał się, da się uratować, bo klient łudził się, że ten wydech da się uratować, no ja niestety go wyprowadziłem z błędu. Słuchajcie, no ten, ten wydech jest w, przegięty w tych dwóch miejscach, gdzie zaznaczyłem czerwonymi łukami. No on nie ma kompletnie przelotu, no tutaj naprawa jest nieopłacalna całkowicie. Jak już jesteśmy przy tematyce wydechów, słuchajcie, zwróćcie uwagę, z jakiego materiału jest zrobiony ten wydech. No jest on już tutaj pordzewiały, nie są to jakieś mm, szlachetne stopy. No to Fiat się charakteryzuje niską ceną właśnie i taką też jakością wykonania. Zaletą jest to, że taki wydech nowy będzie stosunkowo tani. Za chwilę też sobie z ciekawości sprawdzę po prostu, ile taki cały wydech będzie kosztował do takiego Punto.
Słuchajcie, to tak nie jest, że te samochody, cena samochodu bierze się znikąd. No, samochody typu Mercedes, B M W, Audi i to szczególnie wysokie modele, no wydechy mają zrobione z całkowicie innych materiałów. Nie jestem tutaj jakimś materiałoznawcą, ale no, widziałem takie rzeczy na oczy wiele razy, trzymałem to w rękach wiele razy. Słuchajcie, no wydechy z tych takich topowych, mówię, samochodów typu Mercedes, B M W, Audi, czy Porsche, czy grupa Volkswagena, te wysokie modele. No słuchajcie, to, to, to może to nie jest kwasówka, może to nie jest nierdzewka, ale no to są wydechy, które naprawdę, mm, którym, którym rdza nie jest straszna. Zobaczcie sobie ten wydech, tutaj to jest jakaś tam B M K G jedenaście, ale zwróćcie uwagę na ten materiał, jaki to jest, jaki to jest szlachetny materiał, po prostu e, już pomijając te wszystkie bariery w tym wydechu, typu tam te osłony termiczne tak dosyć kosmicznie zmontowane, e, tą przepustnicę, ten odbój, taki odbój, który się wydaje odbojem, a tak naprawdę e, on przenosi, on, kurczę, jakby to nazwać, on odbiera rezonansę, że ten wydech nie będzie rezonował. To jest taki tłumik rezonansu. No to mówię właśnie, pomijając już te bariery, sam materiał na pierwszy rzut oka wydaje się już szlachetnym, powiedzmy w cudzysłowie, i no stąd się biorą ceny tych samochodów. No zobaczcie, tak jak sądziłem, typowo groszowe sprawy, trzysta pięćdziesiąt złotych, kompletny wydech z plecionką, yy, tutaj z wieszakami, z obejmami, yy, z tylnym tłumikiem. No to, to, to są śmieszne ceny, naprawdę. Yy, potem tylko ta sama środkowa rura, sto osiemdziesiąt złotych. Yy, także to, to, to śmieszne są kwoty. Yy, trochę mnie dziwi, że u tego klienta brakuje właśnie plecionki, brakuje wieszaków, jakiś taki wybrakowany ten wydech się wydaje, ale też nie miałem czasu tam na miejscu za bardzo robić zdjęć ze wszystkich stron, bo klient się spieszył, wiecie, no to ludzie nie lubią pajacowania. Słuchajcie, ja zwracam uwagę na takie jakieś nieprofesjonalne naprawy, modyfikacje, bo często się zdarza tak, że jakieś warsztaty właśnie omijają, wstawiają na sztywno połączenia, omijają plecionki, czyli te tłumiki drgań, a później właśnie pękają wydechy i robią, i dzieją się takie cuda. Także no tutaj w tym temacie wolałbym fabryki nie poprawiać i wracać ze wszystkim do oryginału. Słuchajcie, tak przy okazji tej roboty chciałem pokazać Wam właśnie moje narzędzia, które zabieram ze sobą, jak słyszę, że jest jakiś problem z wydechem, bo tyle razy już po prostu się to wszystko przydawało, że to po prostu musi być na wyposażeniu. Ja wiem, że mało kto takie rzeczy ma, mało kto takie rzeczy wozi, mało kto w takie rzeczy inwestuje, bo to wszystko kosztuje, ale ja podchodzę profesjonalnie do tematu i dla mnie to jest must have.
Za chwilę też pokażę tutaj dla zainteresowanych, ile takie narzędzia kosztują, bo ja to kupowałem już parę lat temu, sam jestem ciekawy właśnie, ile na tą chwilę kosztują te narzędzia. No o tyle dobrze, jeżeli już mamy swoje akumulatory, to o tyle nam potem spada koszt do kupowania następnych narzędzi, bo akumulatory właśnie nie są tanie. Jeżeli chodzi o noże, to noże kupuję do metalu tylko, tylko firmowe właśnie, albo Makity, albo Wirta. To kosztują po kilkanaście złotych za sztukę. No ale mówię, no to, to, to jest zupełnie inna robota takim, takim, takim sprzętem. Jaka jest zaleta właśnie tutaj tej, tej, tej lisicy nad szlifierką chociażby. Słuchajcie, no z tej, z lisicy, z noży nie lecą iskry. No, czasami na wypadku gdzieś ja widzę te samochody, słuchajcie, mają pognite przewody, ham, przepraszam, pognite przewody nie hamulcowe, tylko paliwowe. Czuję opary, gdzieś tam coś jest nadruszone. No i weź tutaj teraz piłuj i niech lecą iskry. No, dlatego właśnie lisica moim zdaniem w niektórych przypadkach jest jedynym słusznym narzędziem. No słuchajcie, jeżeli ktoś zaczyna dopiero swoją przygodę z narzędziami Makita, no to będzie musiał dokupić taki zestaw z dwiema bateriami, radziłbym przynajmniej właśnie pięć amperogodzin. Także jak widać, no w okolicach dwójki taki zestaw się tutaj utrzymuje cenowo. Gdzieś tysiąc dziewięćset, tysiąc osiemset, może dałoby radę pewnie gdzieś poszperać, coś jeszcze stówkę taniej wyrwać, ale no niestety tyle to kosztuje. Słuchajcie, taka szlifierka. To super sprawa. Można to zabrać ze sobą. Zawsze dwa komplety naładowanych baterii. Dodatkowo, no, jeżeli będziecie kupować taką szlifierkę, zwróćcie uwagę na to, żeby miała regulację obrotów, bo model niżej, ona jest troszeczkę tańsza, ale nie ma regulacji obrotów. Jak zakładamy jakieś inne rzeczy niż tarcze do cięcia czy do szlifowania, jest to ważne, bo na przykład ja mam e, takie tarcze polerskie e, i ta znamionowa jakaś tam ilość obrotów bez regulacji to jest za wysoka, stanowczo za wysoka, czy nawet jak zakładamy szczotkę drucianą na taką szlifierkę, chcemy piasty przeczyścić przed założeniem tarcz hamulcowych czy cokolwiek, no ta regulacja obrotów według mnie jest bardzo ważna i bardzo się przydaje. No jeśli chodzi o cenę, no to tutaj cena jest bez baterii oczywiście.